Dzień dobry Państwu. W imieniu Zarządu Nowego Szpitala we Wschowie chciałam Państwa przywitać na wykładzie poświęconym chorobom nerek. W Światowy Dzień Zdrowia rozpoczął się cykl poświęcony chorobom nerek, który organizuje Nowy Szpital we Wschowie z partnerem Starostwem Powiatowym. Są to działania skierowane na dostarczenie wiedzy, edukacja pacjentów w kierunku chorób nerek, jak również podjęcie działań profilaktycznych, badań skierowanych dla pacjent, do pacjentów powiatu wschowskiego, których celem jest poznanie problemów w tym zakresie. Obserwujemy, że choroby nerek są coraz częstszym problemem społecznym, w związku z czym chcemy dostarczyć wiedzy i uwrażliwić mieszkańców powiatu wschowskiego właśnie na ten problem, aby nie zwlekali, tylko mieli wiedzę i wiedzieli, do kogo się udać z problemami związanymi z nerkami. Dzisiaj był wykład, w dalszej perspektywie są właśnie badania pod hasłem Sobota dla nerek. Zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu wschowskiego na bezpłatne badania specjalistyczne, które będą przeprowadzać lekarze nefrolodzy. Polegać będą na poradzie specjalistycznej, jak również badaniach w uzasadnionych przypadkach. Lekarze dysponują wiedzą, doświadczeniem, umiejętnościami, tak żeby przeprowadzić pacjentów przez ten cykl. Działania są zorganizowane, będzie rejestracja, są dwa gabinety oznaczone bardzo wyraźnie. Jeden gabinet będzie pomarańczowy, drugi niebieski. Jest to, jest to działanie zorganizowane, pacjenci, którzy się zgłoszą, będą przyjęci, będą zarejestrowani, otrzymają numerki, także bez obaw wszyscy zostaną przyjęci i wszyscy, którzy będą mieli problem, zostanie on zidentyfikowany. Co jest najważniejsze, oprócz tych badań profilaktycznych my zapewniamy kontynuację, ponieważ w swoich strukturach posiadamy poradnię nefrologiczną. Jeżeli zostanie zidentyfikowany problem z nerkami, jeżeli zostanie zidentyfikowany problem, pacjent otrzyma taką informację, z którą będzie mógł się udać do lekarza rodzinnego, a później do poradni nefrologicznej. Nie zostawiamy z problemem samych.
Myślę, że to jest początek naszej współpracy między starostwem a y, Szpitalem Wschowskim. Praktycznie współpraca ta powstała w dość przypadkowy sposób. Otóż obecna na dwie sesje wcześniej pani, na naszej sesji powiatowej pani prezes podczas swojego wystąpienia no, Pozwoliła zaproponować mi konkretnie e, współpracę. No, po krótkim czasie otrzymaliśmy odpowiedź, że są zainteresowani taką współpracą, czego owocem jest dzisiejsze, między innymi dzisiejsze spotkanie, a konkretnie dotyczy profilaktyki chorób nerek. Dzisiejsze spotkanie utwierdziło mnie tutaj, że inwestycje obok inwestycji materialnych, jakie realizowane są przez samorząd powiatowy, warto jest zainwestować w samych mieszkańców, obywateli naszego powiatu. Dzisiejsze to spotkanie, materiał tu przedstawiony absolutnie utwierdził mnie w przekonaniu, że warto jest również przeprowadzać również tego typu inwestycje. Dzisiejsze spotkanie miało taki charakter zachęcający i nie mam żadnych wątpliwości, że dwudziestego szóstego już w poradni nefrologicznej, poradni naszego szpitala będzie zdecydowanie więcej osób i o co, i o to tutaj chodzi. Powiem tylko taką rzecz, że tam już będą sytuacje tego typu, że każdy zainteresowany będzie miał in-, możliwość indywidualnego kontaktu z lekarzem specjalistą, przy czym yy, pacjenci zainteresowani z tak zwanej grupy ryzyka będą poddawani yy, badaniom ambulatoryjnym, za które zapłaci starostwo. I tutaj dochodzimy do tego sedna sprawy współpracy naszego samorządu z, z, z Szpitalem Wschowskim. Ponadto, że chcę dopowiedzieć taką rzecz, że w ramach tej współpracy szeroko, jak sądzę, coraz bardziej szeroko my, my współdziałających tych naszych jednostek, będzie taka konferencja naukowa, jaką zamierza Szpital Wschowski zorganizować jesienią tego roku i kierowana będzie do lekarzy specjalistów, internistów, pediatrów, obsługujących chorych na terenie naszego powiatu.
Chciałem w imieniu nas zebranych uprzejmie serdecznie panu doktorowi podziękować za uniwersytecki wykład medyczny na temat nerek.